Dzisiaj robiliśmy trening z Nikodemem Merlakiem. Kolejny trening, który robiliśmy razem tak naprawdę. Nikodem wrócił po grubej kontuzji, właśnie teraz o niej opowiada tam do kamery z tyłu. Zobaczcie, jak taki trening może wyglądać dla windsurfera, który pływa na wave'ie głównie. Po lekkich modyfikacjach przyda się też nawet do kite'a jak najbardziej, czy na freestyle'owe pływanie na windsurfingu. Generalnie wszędzie tam, gdzie jest troszeczkę więcej dynamiki niż takiej statycznej siły jak, jak na slalomie. Więc zobaczcie ten trening, co się na nim działo. No i pozdrowienia dla Nikodema z, z Gojaty. Wow, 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 wow. Jeżeli to oglądasz, to myślę, że warto, abyś zasubskrybował, zasubskrybowała mój kanał, żeby to się rozwijało, żeby jak najwięcej porad treningowych, surfingowych, windsurfingowych, kitesurfingowych, wingfoilowych było tutaj dla Was. Ja bardzo chętnie to zrobię, ale nie ma nic za darmo. Także klikaj e, i widzimy się na następnym treningu. I dajesz trochę powtórzeń, pięć sześć powtórzeń cały czas. Napięcie. Delikatnie się podpierasz, tylko robisz tap i wracasz. Tak, czyli cała jest na tej nodze, wszystko dokładnie. Jeszcze trochę. Tak i mocno naciśnij. Naciśnij na nogę. Trzymaj. Trzy, dwa, jeden. Hop. I teraz robimy ręce do góry w pionie. I roz, rozpinasz pozycję, idziesz do hollow body. Tak jest, cały czas tutaj masz mieć napięte. Pamiętaj. Łopatki trochę do góry. I wróć. Hop. Tak, do tej pozycji. I jeszcze raz rozłóż i pilnuj brzucha. Cały czas jesteś tu napięty. O właśnie, i powrót. I zostajesz. Dobra, zostań sekundę.
Yo también sé hacer eso, pero un día...
I daleko sięgasz tu. Tak. I z biodra też to wycho- wychodzisz trochę, ale głównie ręka prowadzi. Tak jest i ostatni. Dobra. Gitara. I wszystkie ćwiczenia pamiętasz przede wszystkim. Jesteś pochylony do cały czas w dół. Jak idziesz z powrotem, to rób <clears throat> wydech sobie. Dawaj. Tak jest. Dobra, zmień sobie nogi. W drugą stronę się obróć. I spróbuj sobie teraz wolniej, czyli mocno idziesz tu, a później <clears throat> wracasz powoli, powolutku.
O właśnie.
W tą stronę lewa jest
I jeszcze raz. No spróbuj sobie, teraz się przyzwyczaisz. Nogi mogą być ugięte delikatnie ręce. O właśnie. O właśnie. Hop i powoli odpuszczasz. O właśnie. I powoli. O to chodzi. I z oddechem. I jak pracujesz sobie, współpracujesz z oddechem, to od razu mocniej mięsień poprzeczny będzie pracował. Dobra, jeszcze raz. Dobra, basta. Jesteśmy już po treningu. Dzisiaj krócej niż normalnie, ale, ale tak czy siak.
Normalnie, ale potrzymaj.
Ale go, Goja, Goja dał radę. No, teraz będziemy dalej coś nagrywać chyba. Podobnie.
Podobnie.